Witam. Dziękuję bardzo za pomoc w naszym projekcie. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Przyjrzymy się obecnym wynikom korporacji AstraZeneca PLC ADR, ticker AZN. Ta recenzja została utworzona na podstawie aktualnych danych na dzień 2 czerwca 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma AstraZeneca PLC, AZN, należy do podkategorii Pharma Holding. W ocenie bierze udział 119 organizacji, co jest bardzo reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania informacji o korporacji. Nieco dalej przestudiujemy każdy parametr bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz to wstrzymać. Proponujemy dokładniejsze rozważenie każdego wskaźnika danej korporacji. Dostęp do stołu o strukturze ticker jest bezpłatny i bezpłatny. Udostępnij link do analizy giełdowej swoim znajomym. Dziękuję bardzo za ponowną wiadomość, a także za różną pomoc, to wszystko bardzo pomaga. Więc, przyjaciele, w końcu zacznijmy. Kapitalizacja rynkowa spółki AstraZeneca PLC, AZN, wynosi 241,9 miliardów dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 3249 miliardów dolarów. AstraZeneca PLC, AZN, ma udział na poziomie 7,445%. Należy do przeciętnych firm w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi 39,6 miliardów dolarów. Kapitalizacja bilansowa podkategorii wynosi 487 miliardów dolarów. AstraZeneca PLC, AZN, stanowi udział w wysokości 8,25%. Porównując zajęte udziały giełdowe i wartość księgową, możemy zobaczyć, co następuje. Udział AstraZeneca PLC ADR w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi 7,445%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 8,25%. Oznacza to 8% wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału spółki w kapitalizacji rynkowej i bilansowej w podkategorii.
Dobrze, 1 punkt. Ogólna ocena firmy AstraZeneca PLC ADR zostanie zademonstrowane na samym końcu filmu. Proszę obejrzeć analizę do końca. Dług analizowanej organizacji wynosi 35,939 miliardów dolarów. Zobowiązania finansowe do wartości księgowej stanowią 92% kapitałów własnych spółki. Ocena na podstawie poziomu zobowiązań finansowych spółki, akceptowalna, 0 punktów. Bilans wartości giełdowej spółki do zysku wynosi 38,5. Średnia podkategorii wynosząca 52,7 jest o 27% niższa od średniej podkategorii. Ocena relacji ceny rynkowej przedsiębiorstwa do zysków w porównaniu z podkategorią. Dobrze, 1 punkt. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 6331 milionów dolarów. Oczekuje się, że zyski forward za nadchodzące 12 miesięcy wyniosą 9919 milionów dolarów. To o 56,7% więcej niż obecnie. Ocena prognozowanych przyszłych zysków na tle spółek z podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi 5,1. Średnia dla podkategorii wynosi 5,5 i jest o 7% niższa od średniej dla podkategorii. Ocena rynkowych wskaźników relacji ceny do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 47 610 milionów dolarów. Wstępnie oczekuje się, że przyszłe przychody na nadchodzące 12 miesięcy wyniosą 74 590 milionów USD. O 57% więcej niż obecnie. Ocena szacunkowych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Marża na sprzedaży wynosi 13,3%, przy średniej w podkategorii 10,5%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 2,8%. Ocena marży w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii, dobra, 0,5 pakt.
Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 10,319%. Oznacza to 39% wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten pokazuje rozbieżność pomiędzy obecną wartością rynkową przedsiębiorstwa AstraZeneca PLC, AZN, raczej w kierunku niedoszacowania. Kwota kapitału rynkowego na każdego pracownika firmy wynosi 2691 tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii 3729 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 27,8%. Oszacowanie kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Zysk na każdego pracownika firmy wynosi 70,4 tysiąca dolarów. Średnia w podkategorii to 70,7 tysiąca dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 0%. Oszacowanie zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, 0 punktów. Wielkość sprzedaży na indywidualnego pracownika firmy wynosi 530 tysięcy dolarów. Według podkategorii 676 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 28%. Oszacowanie przychodów przypadających na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, 0 punktów. Akcje zwarte wynoszą 0,3%, przy średniej podkategorii wynoszącej 7%. Jest to ocena możliwego ryzyka wystąpienia krótkotrwałego zaostrzenia transakcji. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 62% AstraZeneca PLC, AZN. Natomiast w podkategorii poziom ten wynosi 47%. Papiery wartościowe podkategorii są notowane średnio niżej niż spółka AstraZeneca PLC ADR. Porównanie zmian cen akcji spółki AstraZeneca PLC ADR i akcje podkategorii. Widzimy to na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy AstraZeneca PLC ADR wykazało zmianę o 6,8%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii 8,7%. To oczywiście o niczym nie świadczy, ale trzeba mieć ten fakt na uwadze.
Zanim pokażesz końcowy wynik, proszę, napisz ocenę akcji AstraZeneca PLC ADR w komentarzu do filmu. Ogólny wynik to 5,5 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi minus 1,5 punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na całą amerykańską giełdę, widać, że średni wynik dla całego rynku to 0,3 punktu. Wobec wyniku 5,5 punktu za AstraZeneca PLC ADR. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna, link do niej w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte publicznie przez system informacyjno-odniesienia GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie wyników oceny papierów wartościowych AstraZeneca PLC ADR. System informacyjny i referencyjny GURU.Markets zapada decyzja. Nie otwieraj zamówienia z tego powodu AstraZeneca PLC ADR przewartościowana firma podkategorii. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Wszyscy jesteście naprawdę najfajniejszą publicznością.